Miasto 44 w niezwykły sposób ukazuje obraz Powstania Warszawskiego. Oczywiście, jak to w filmie bywa, wiele rzeczy jest przesadzonych bądź też nierealnych, ale nie będę się tym zajmował. Zajmę się w dzisiejszym odcinku walkami i wydarzeniami, które zostały ukazane w filmie i jednocześnie faktycznie miały miejsce w czasie powstania. Pierwszą walką ukazaną w filmie jest zdobycie budynku szkoły, z której zostało uwolnionych około 50 trzymanych tam Żydów. Szkoła, o której mowa, znajdowała się przy ulicy Stawki i Niskiej. Walka rozpoczęła się po godzinie 19, a uwolnieni Żydzi zostali tu przeniesieni z Gęsiówki. Tak naprawdę więźniowie byli przetrzymywani w podziemiu, a nie na piętrze, ale to drobny szczegół. Po udanej walce jest wspomniane zdobycie magazynów SS, a następnego dnia widzimy partyzantów ubranych w charakterystyczne panterki. Walka o magazyny to jeden z największych sukcesów zgrupowania Radosław w czasie Powstania Warszawskiego. Miało ono miejsce przed wcześniej wspomnianym zdobyciem szkoły. Magazyny te także znajdowały się przy ulicy Stawki. Szturm trwał około 15 minut, a dzięki niemu zdobyto 4 karabiny, 400 sztuk amunicji, żywność, samochód osobowy i wspomniane panterki. Stefan za opuszczenie stanowiska w czasie warty zostaje wysłany do mycia garów, a w następnej scenie widzimy go pracującego na cmentarzu. Jest to zapewne jeden z cmentarzy wyznaniowych na Woli, najprawdopodobniej ewangelicko-augsburski, o które w czasie powstania toczyły się zacięte walki. Z rozkazu o zamianie opaski biało-czerwonej z lewej ręki na prawą, o którym się dowiadujemy, można dojść do wniosku, że jest 11 sierpnia, a widoczna później strzelanina to ostatni dzień obrony cmentarzy. Po walce bohater w ciężkim stanie dociera do swojego domu znajdującego się w pobliżu. Następnego dnia widzimy, jak SS-mani rozstrzeliwują mieszkańców pobliskiego budynku. Rzeź Woli ukazana w tej scenie miała miejsce między 4 a 13 sierpnia 1944 roku, a SS-mani rozstrzelali od 40 do 60 tysięcy ludności cywilnej. Trudno jest określić, na jakiej ulicy mieszkańcy zostali zamordowani w filmie. Wiemy jedynie, że miało ono miejsce 12 sierpnia. Stefan zostaje przewieziony do szpitala, z którego Biedronka go później wyciąga, gdyż Niemcy rozpoczęli bombardowanie budynku. W następnej scenie widzimy euforię cywilów z powodu zdobytego czołgu, a po chwili jego eksplozję. Jest to niewątpliwie rekonstrukcja eksplozji czołgu pułapki na ulicy Kilińskiego, która miała miejsce 13 sierpnia. W wyniku wybuchu zginęło około 300 powstańców i cywilów. Warto jednak dodać, że ten czołg pułapka tak naprawdę nim nie był. Był to ciężki transporter materiałów wybuchowych Borgward B4, a jego prawdziwym celem było najprawdopodobniej zniszczenie barykady w czasie południowej walki przy Podwalu.
Po dołączeniu Stefana do oddziału widzimy grupę w szpitalu czerniakowskim. Tam dołączają do oddziału Czarnego, który wraz z berlingowcami ma się dostać do budynku na Wilanowskiej nr 1. Akcja kończy się fiaskiem. Żołnierze Berlinga zostali wystrzelani, bo nie umieli walczyć w mieście. Ukazana w tej scenie walka o przyczółek czerniakowski miała miejsce między 16 a 23 września. Żołnierze Berlinga, przeprawiając się przez Wisłę, mieli pomóc ludności cywilnej i powstańcom w przedostaniu się na drugą stronę Warszawy. Niestety żołnierze niemieccy opanowali większą część przyczółku, a budynek przy Wilanowskiej 1 był jednym z ostatnich utrzymywanych miejsc na Górnym Czerniakowie. Dlatego w filmie oddział wraz z berlingowcami miał za zadanie przedostać się tam. Następnego dnia widzimy, jak samolot niemiecki zrzuca ulotki nawołujące do kapitulacji, a chwilę później oglądamy maszerujących cywilów w czasie zawieszenia broni. Takie wydarzenie faktycznie miało miejsce w czasie powstania. 22 września samolot zrzucił ulotki o około 7:30, a od 8 do 9 miało miejsce przerwanie walk, podczas której ludność cywilna Warszawy została przeniesiona do niemieckiego szpitala. Po godzinie 9 Niemcy ponownie zaatakowali budynek na Wilanowskiej nr 1, jednak zostali odparci. W czasie obrony budynku na Czerniakowie Czarny przysiągł, że zastrzeli każdego, kto ośmieli się wspomnieć o poddaniu się.
Uroczyście wam przysięgam, że jeżeli ktokolwiek z was choć wspomni słówkiem o kapitulacji, zabiję jak psa. Zrozumiano?
Mamy tu nawiązanie do dowódcy batalionu Zośka, kapitana Ryszarda Białousa, pseudonim Jerzego. Podobne słowa zostały przez niego powiedziane, gdy jego partyzanci bronili budynku przy Wilanowskiej. Pod koniec filmu widzimy, jak Dirlewangerowiec spogląda na Biedronkę, która została z rannymi w szpitalu, a Stefan chce dostać się na drugą stronę Warszawy, przepływając przez Wisłę. Zakończenie te bardzo mi przypomina to ukazane w ostatnim odcinku serialu Kolumbowie. Sami zobaczcie. To na dzisiaj wszystko. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, zdołasz także zasubskrybować kanał, kliknąć łapkę w górę oraz udostępnić dzisiejszy odcinek.